Cześć, tu Qusim i witam was w kolejnym odcinku informacyjnym. Dzisiaj mam dla was pytanie, czy chcielibyście, abym nagrywał let's play z Minecrafta, czyli po prostu jak chodzę, wydobywam... Enderman. No po prostu jak chodzę, buduję i wydobywam różne przedmioty. Po prostu obiecuję wam, że to nie będzie taka monotonia, jak pokazują niektórzy, że tak jest strasznie bardzo nudno. Tylko po prostu będzie, no... Będzie po prostu, jak wydobywam różne przedmioty, jakieś takie bez sensu, jak kopę, coś bez sensu, to będzie przyspieszone. Czasem będę tylko pokazywał, jak buduję fajne rzeczy. No i tak dalej. To będzie taki mój save, co będę na nim robił. Save'a będę wysyłał i tak dalej. No i teraz właśnie wyświetla wam się link, gdzie możecie głosować. No i jeżeli dużo będzie łapek, to będę nagrywał let's play na tym kanale. Jeżeli będzie negatywne łapki, to nakręcę na innym kanale. No ja bym wolał nakręcić na tym, bo tu jest kanał poświęcony Minecraftowi. No, ja bym bardzo był za, ja tylko tak się was pytam, czy wam to pomysł się podoba. Jeśli wam się i tak nie spodoba, no to trudno. No, to by było tematem odcinka. No, trzymaj.